Hej! Dzisiaj przychodzę do Was bardzo, bardzo i to bardzo kontrowersyjną recenzją. Jest to recenzja moich ukochanych książek, czyli Greya. Od razu mówię, że jeżeli książka Wam się nie spodobała, nie chcecie o niej słuchać, to proszę Was od razu o wyjście z tego filmiku, ponieważ ja tą serię lubię, każdy czyta co lubi. Moim zdaniem po prostu, jeżeli chcemy czytać tą literaturę, musimy wiedzieć, czego się chcemy spodziewać i czego możemy się spodziewać, dlatego jest to dla mnie dość normalne, że takie coś jest czytane. To jest część, jakby można powiedzieć, czwarta, czyli część pierwsza, ale tym razem pisana z punktu widzenia Greya. Bardziej mi się podoba ta część niż 50 twarzy Greya, ponieważ jak wiemy, może powiem to od razu, bo nie każdy mógł czytać, choć nie wiem, jak to możliwe, bo każdy czytał albo oglądał film, ale powiedzmy, że ktoś nie czytał. Książka zaczyna się, kiedy Anastazja zamiast swojej koleżanki idzie na spotkanie z wielkim biznesmenem Christianem Greyem. No i coś tam między nimi iskrzy od samego początku. Zaczynają się spotykać, Anastazja odkrywa jego mroczną stronę. Okazuje się, jak jest naprawdę, jakie skrywa tajemnice, czego od niej oczekuje i jak może wyglądać ich związek. No i książka ma bardzo szybką akcję, jest bardzo gruba, bo akurat ta ma chyba 600-700 stron. Powiedzmy, że ma 700 stron, ma 670. Ma 700 stron. Naprawdę jest bardzo dobrą książką. Szybko mi się ją czyta, choć tego, co bardzo nie lubię w tych książkach z tego wydawnictwa, to jest to, że kartki są bardzo cienkie, przez to łatwo je porwać. Ja nienawidzę nie dbać o książki. Z tą książką może się stać wszystko, można ją porwać lekko przekładając kartkę, więc to jest minus, ale to dla wydawnictwa, nie dla książki. Oczywiście są momenty w książce, które mi się nie podobały, ja rozumiem, wielu osób twierdzi, że ogólnie w trylogii 50 twarzy Greya nie podoba Wam się to, że jest co chwilę Anastazja mówi o swojej wewnętrznej bogini. Ja to naprawdę rozumiem, że mogło Wam się to nie podobać, jednak serio? Ja nie zwróciłam na to uwagi. To znaczy czytałam, wiem, że była ta wewnętrzna bogini, ale nie miało takiego charakteru, że to mnie wkurzało, że było to czymś złym, więc ja nawet na to nie zwróciłam uwagi. I <laughs> tak jak powiedziałam, przeczytałam to normalnie, no i nie widziałam nic złego. Ta część jednak jest o niebo lepsza, ponieważ tutaj jest wszystko dopowiedziane, wszystko ma swoją kolejność, bo u Anastazji jednak u Anastazji ona wszystkiego nie wiedziała i opowiadała tylko to, co ona widziała, co ona myślała. A jednak Christian wszystko to ma uporządkowane, nawet kiedy pod koniec książki dzieje się to, co się wydarzyło, nawet pod koniec filmu, pod koniec książki 50 twarzy Greya, tu jest wyjaśnione, czemu to się dzieje. Nie mogę wam powiedzieć co, bo jednak może ktoś chce jeszcze to przeczytać, choć wątpię, bo Naprawdę boli mi serce, kiedy patrzę na różne strony na Facebooku, na Bezużytecznej, kiedy ludzie tyrają 50 twarzy Greya i wszyscy to tyrają, ale przez to, że to jest bestseller. Więc jednak ktoś musiał to czytać. Jest bardzo dużo oddanych fanów. Zwróćmy też uwagę, że dużo właśnie książek o takiej tematyce jest pisanych na właśnie podstawie 50 twarzy Greya. Wszystko jest odwzorowane, więc jednak no, musiał to się stać hit, że wszyscy chcieli to naśladować. Rozmawiając z moim przyjacielem, stwierdził on, że to jest bardzo złe, że czytam takie książki, że nie rozumiem, co ja mogę w tym widzieć, nie rozumiem, co dziewczyny mogą w tym widzieć, jednak moim zdaniem jest to dość normalne zjawisko. Spodziewamy się tego, co bierzemy. Bierzemy książkę erotyczną, dostajemy to, na co się pisaliśmy i po prostu naszym tylko wyborem jest, czy chcemy to doczytać, czy chcemy to skończyć. Jak wiemy, ta książka ma wielu fanów, jest wielu jej zwierzchników, ale też wiele przeciwników. Ja też rozumiem przeciwników, może nie głosują w takiej tematyce. Dużo osób, dużo booktuberów nie jest za tą książką. Mam 17 lat i uważam, że książka jednak nie jest dla osób jeszcze młodszych ode mnie. Uważam, że mój wiek jest taki normalny, żeby ją czytać. <laughs> Jednak osoby młodsze to raczej nie sięgajcie po to. Chyba że jesteście bardziej dojrzali niż reszta waszych rówieśników, to oczywiście możecie, chyba że jesteście ciekawi tego, no to oczywiście też wam nie zabronię. Ale od razu chciałabym wam powiedzieć, że po prostu książka jest taka inna, nie jest skierowana typowo do dzieci, jest inna, tak naprawdę jest mega, mega ciekawa, mnie wciąga, uwielbiam tutaj wszystkie aspekty tej książki, jednak są też minusy. Minusem jest to, że pośród akcji, pośród opisywania autorki, ja na przykład momentami się nudzę i sobie przewijam do dialogów, ale tak robię w dużej ilości książek. To jest mój minus. Czasem jak jest już za dużo treści takiej pisanej, opisującej, to coś sobie tam przechodzę dalej do dialogów. Ale sądzę, że dużo osób tak ma. <laughs> Bo z tego, co rozmawiałam z moimi przyjaciółkami, to też tak robią. No ale poza tym, no książka mnie wciągnęła, mi się cała historia podoba, podoba mi się Christian, moim zdaniem to nie jest jakiś on, nie jest jakiś nie wiadomo jaki, nie jest jakiś niewyżyty, bo jak wiadomo miał taką, a nie inną przeszłość, to wszystko teraz na niego wpływa <laughs> i to jest normalne, to jest po prostu psychologia mózgu, to jest psychologia, to jest nauka o mózgu i skoro tak się działo w jego dzieciństwie, on wiadomo, że będzie reagował tak, to ma wszystko odzwierciedlenie do tego, co kiedyś było, to co się dzieje teraz i uważam, że naprawdę nie ma co tej książki aż tak tyrać, bo to jest nie tyle recenzja, ale Chcę Wam uświadomić, że książki erotyczne nie są na tyle złe, jak sądzicie. Skoro książki erotyczne coraz bardziej rozkwitają, ten gatunek coraz bardziej rozkwita, coraz więcej się ich dzieje, jednak muszą mieć swoich odbiorców i skoro mają swoich odbiorców, ja nie rozumiem, co ludzie mają do tego, że my je czytamy. Naprawdę książki są po to, żeby je czytać. Ja rozumiem, jednym się podoba, drugim nie, każdy ma prawo wyrazić swoje zdanie, ale proszę Was, tak na przyszłość, nigdy nie hejtujcie książek, nigdy. Bo każda książka coś sobie ma mądrego. Nawet te dla dzieci mają jakieś elementy mądre, nawet te dla nas mają jakieś elementy mądre, nawet te fantasy, najprostsze książki, jakie mogą być, też mają jakiś element, który może nas czegoś nauczyć. I ta książka jednak też ma takie elementy. Ja Wam powiem, że wychodząc z kina z moim chłopakiem, on z tego filmu wyciągnął jakiś wniosek. Ja też kieruję się na psychologię, więc ja tu widzę inne oddziaływania człowieka, mogę się tutaj czegoś nauczyć o ludziach, o takich specyficznościach. I uważam, że książka jest dobra i naprawdę Was zachęcam do przeczytania jej. Ja Was oczywiście nie zmuszę, bo jeżeli nie sięgacie po taką literaturę, naprawdę Wam nie każę jej przeczytać. Moim zdaniem książka jest 9 na 10, jednak 9 na 10 naprawdę mi się podobała. Jest lepsza niż 50 twarzy Greya moim zdaniem, ponieważ Christian miał zupełnie inny punkt widzenia, anastasia nie wiedziała, czego chce, jak to kobieta. <laughs> Nie to, że obrażam naszą płeć. A mężczyzna no wie, czego chce, jest stanowczy. Wiadomo, że jest okres w naszym życiu, kiedy przechodzimy z jednej literatury do drugiej. Jest to naprawdę nieunikniony okres i naprawdę powinniśmy się tak rozwijać. I jeżeli jesteście gotowi na taką literaturę, możecie po nią sięgnąć, jeżeli nie, zostańcie w tej, której jesteście. I nawet nie próbujcie po nią sięgać, skoro wiecie, że nie lubicie takich tematów. Bo później tylko są takie niefajne komentarze odnośnie takich rzeczy. Spada jednak popularność. A sama mam przykład mojego przyjaciela, który bardzo tak hejtował książki i film, a sam poszedł do kina, a później chciał ode mnie książkę. Więc naprawdę bądźmy sprawiedliwi. Ja rozumiem, że możemy mieć oczywiście zdaniem, potem może się ono zmienić, ale jednak czytajmy to, co chcemy, czytajmy to, co sprawia nam przyjemność i nie chcę też, żebyście przestali oglądać mój kanał, przestali subskrybować mój kanał, bo przeczytałam Greya, bo uważam, że jednak każdy czyta, co lubi, a ja Wam na serio z całego serca tę książkę polecam. Polecam Wam zajrzeć w głąb historii Anastazji i Christiana i jak pierwsza i druga część trylogii jest trochę, pierwsza bardziej jest trochę taka drastyczna, to druga jest łagodniejsza, a trzecia jest moją ulubioną, najlepszą częścią, najbardziej romantyczną, więc dlatego polecam Wam przetrwać. No i to tyle, zapraszam do kolejnego filmiku, pa!